Dalej.
Yy, za darmo nie jest SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrated, to jest pełna nazwa tej gry.
Jesus, kto takie tytuły wymyśla?
Yy, <laughs>
Mam wrażenie, mam wrażenie, że te kre-, kreskówkowe gry mają takie, <laughs> mają takie długie tytuły. Bo to Adventure Time też ma takie zawsze.
to jest to jest trochę styl tej samej kreskówki, więc to jest, ten długi tytuł jest również żartem, yy, żartem też z długich tytułów do, do gier. Yy, SpongeBoba ogrywaliśmy ostatni czwartek na streamie, zapraszam, jeżeli, jeżeli tego nie, nie widzieliście, możecie sobie zobaczyć. Jest to oczywiście...
Dla mnie to był SpongeBobowy debiut, bo ja nie miałem do czynienia z, ze SpongeBobem wcześniej.
No. No właśnie, dla mnie chyba największym szokiem z tego całego streamu było to, że Tartak nigdy w życiu nie widział SpongeBoba. Mike, widziałeś SpongeBoba?
No kurwa.
Bajki?
Yy,
No kurwa.
<laughs>
ale <laughs> no, chociaż tam nie jestem jakimś fanem czy coś, ale widziałem, gdzieś tam kiedyś było, no.
No więc tar- Tartak był totalnie virgin, jeżeli chodzi o SpongeBoba.
Plakat ma.
Okej.
Padały pytania, dlaczego jest żółty, dlaczego jest gąbką, jak wyglądają inni ludzie. W tym. No wszystko to, co jakbyś w życiu...
Nie, najważniejsze pytanie jest, czy spodnie są szyte na kant, czy są szyte normalnie, jak je założy, to się opinają na kant. To jest, to jest, to jest ważne pytanie.
No widziałeś, jak wyglądała szafa z, ze spodniami SpongeBoba i są szyte na kant, to ci mogę, to, to, to jest potwierdzone.
Tak, tak. Okej, dobra.
Więc przez większość streamu, zamiast opowiadać grze, opowiadałem Tartakowi o świecie SpongeBoba i o tym, o tym, co się nim dzieje. No, bajka ma w Stanach niesamowitą popularność, głównie przez to, że tak, jest to bajka dla dzieci, ale jest tak niesamowicie abstrakcyjna, że jak jesteś dorosły, to również się dobrze bawisz przy niej, bo ona ma tak abstrakcyjny humor, to jest taki humor trochę jakbyś palił trawę i jeszcze łykał L S D trochę, trochę w tym sensie. Więc ona, ona o, dzieci oglądają, się chichrają, bo to jest taki, taki głupi żart, gdzie, gdzie SpongeBob co chwilę czymś dostaje i zmienia się, wiesz, tam gdzie go strzelisz, to jest, robi się kwadratowy, okrągły i on non-stop płacze, ale jak oglądasz go jako dorosły, to to jest taki, no nie, nie sam, ciężko mi jest opisać, bo to jest absolutna abstrakcja, to co się w nim dzieje.
Mhm.
I humor, i, i, i wydarzenia, i tak dalej. I w ogóle ten, ten cały świat, który dzieje się na dnie oceanu, my tego mamy baseny, e, pola golfowe, mamy wiewiór...
Mhm. Pożary.
po-, pożary, wiewiórkę, która mieszka też na dnie oceanu i musi być cały czas w skafandrze, no bo wiadomo, nie może oddychać pod wodą. E, cały, cały ten, ten, ten powiedzmy myk, że SpongeBob pracuje w restauracji, która smaży burgery i on, on potrafi jakieś smażyć najlepsze i mamy, mamy Planktona, który próbuje mu wykraść ten, ten, to jest no, niesamowita abstrakcja, naprawdę.
Mhm.
Dzieci to śmieszy, ale dla dorosłych jest również zabawne, bo, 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 bo widać, że to robił ktoś dorosły i ukrywa dorosły żart w bajce, w bajce dla dzieci. Tak, tak mniej więcej bym opisał SpongeBoba.
Ale wiesz, po dwudziestu latach, po dwudziestu latach ciężko się, ciężko się wkręcić. Ja już tego nie nadrobię chyba.
Wiem, nie narobisz, nie narobisz chyba raczej. Tak jakbyś chciał teraz w tych Simpsonów wejść, nie? I zacząć od, Od, od pierwszego sezonu. No to, to się nie da chyba, nie?
No nie, no to musiałbym być na, na, na bezrobociu musiałbym być chyba, bo to inaczej tego nie, nie nadrobisz w rozsądnym czasie.
No. Ale sam w ogóle nawet, żeby się w świat, nie? Jakoś, jakoś wkręcić.
No.
E, dwa, że piosenka na, na początku e, tej, tej, e, tej kreskówki jest tak popularna, że nie znam kogoś, kto nie, jak, jak to nie zaczyna lecieć, nie śpiewa tego. Bo, bo, bo w Stanach, no mówię, w Stanach leci SpongeBob, leci piosenka Aye Aye Captain i wszyscy momentalnie, wiesz, Aye Aye Captain i, i zaczyna się śpiewanie, wiesz, kto mieszka na dnie oceanu, SpongeBob SquarePants.
No. No.
I wszyscy, wszyscy to znają, to jest, to jest, to jest absolutnie wryte w głowy wszystkich ludzi, dorosłych i młodych.
Okej.
Każdy zna tekst piosenki do, do SpongeBoba i jest bardzo ciężko, żeby ją...
Jest dwieście siedemdziesiąt dwa odcinki, więc spoko. Po dwadzieścia trzy minuty każdy.
E... A YouTube niestety do tej piosenki na początku naszego streamu się przypieprzył, więc jest ona wyciszona u nas na naszym streamie niestety, więc jest mi strasznie przykro. Więc słuchać tylko jak ja, jak ja śpiewam ten wersy SpongeBob SquarePants i nikt nie wie, nikt nie wie.
Łe, to tylko sto, sto, sto cztery godziny oglądania. Także.
Dasz radę. Polecam ci. Naprawdę, SpongeBob SquarePants to jest, to jest shit.
Hmm.
E, nie powiedziałbym tego niestety samego o samej grze, bo o ile jest to niesamowicie wyglądający remake gry, która wyszła w, Boże, Xbox O G, PlayStation dwa, GameCube i tak dalej, i tak dalej. Jest, jest niesamowity przeskok, jeżeli chodzi o wygląd tych gier. Ona, ona jest teraz kolorowa, jest śliczna, widać, że, że wiesz, mnóstwo pracy włożono w to, żeby ona wyglądała e, tak, jak wygląda. Zwłaszcza jak odpalicie porównawcze filmiki, kiedy ona była szaro-bura i właściwie nic nie posiadała, żadnych drzewek, żadnych, wiesz, nic tam nie, nie było, nie, w tej, w tej grze.
Mhm.
To no niestety problemem jest takim, że jasne, zmienił się wygląd, ona wygląda teraz dużo lepiej, wygląda współcześnie, tak nie zmienił się sam styl tej gry, sam, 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 sama budowa poziomów i to, jak się, jak się w nią gra, bo to są takie bardzo proste, bardzo korytarzowe etapy, gdzie musisz przejść od A do B y, i zbierać majtki, i zbierać te, te, te pieniążki. No jest, jest po prostu czuć w niej ten taki styl tych takich platformówek z tamtych lat. Koniec lat dziewięćdziesiątych.
No, nawet pierwsza, pierwsza rzecz, na którą zwróciłem uwagę. Za, za, zaczynasz w swoim mieszkaniu, w którym są cztery pokoje i każdy pokój jest oddzielony drzwiami i przejście przez drzwi to jest ekran ła- ładowania, nie?
Dokładnie, tak. Tak jest ze wszystkim. Każde przejście z jaskini do drugiej jaskini masz ekran ładowania.
Mm.
We własnym domu przejście z pokoju do pokoju jest ekran ładowania. Więc, więc tych, tych rzeczy nie, nie naprawiono.
Mm.
E, gra w ogóle polega na tym, że mamy trzech bohaterów, bo jest SpongeBob, jest Patrick i jest Sandy. Przykro mi, nie pamiętam znowu polskich imion. E, do polskiej wersji zaraz przejdę. I tymi postaciami się przełączasz non-stop, bo one mają różne umiejętności, które są, są ważne, nie? Dla danej. To jest taki trochę, nazwijmy to w, w pierwsze próby robienia metroidowych, nie?
Mhm.
Tego typu gier. Każda z postaci ma różne ten...
I teraz, gdyby była robiona gra, to miałbyś możliwość przełączania się tymi postaciami na przycisku w każdym momencie. Typu jakiś ziup, on się obraca i jest, wiesz, i wychodzi Sandy, albo wychodzi Patrick, albo wychodzi SpongeBob.
Mhm.
Nie, ponieważ ta gra była robiona na, pod koniec, no, pod koniec lat dziewięćdziesiątych.
Jak w tym, jak, jak w Lego.
My musimy szukać takich specjalnych miejsc i przystanków, żeby to robić, więc często dochodzisz gdzieś z SpongeBobem i myślisz, o okej, tu trzeba coś rzucić, ale rzucać może tylko Patryk. I zaczynasz się wracać, nie, po tej planszy i szukać, gdzie jest ten, gdzie jest ten słupek do przełączania się między postaciami, żeby mógł wybrać y, Patryka.
Mhm.
I takich właśnie zaczynasz czuć, że ta gra wygląda ładnie, ale niestety zestarzała się, jeżeli chodzi o sam gameplay. Już nie, nie jest, nie jest tym współczesnym. To nie jest super lisek, kurwo, nie? Gra robiona od podstaw teraz i, i czuć w niej, że jest robiona współcześnie i wszystko tam działa i nic się nie ładuje i tak dalej, tylko, tylko grasz i czujesz, że, że ta gra się trochę jednak przestarzała w tym, w tym wszystkim i tego, tego, do tego nie przysiedli. Tylko, tylko przysiedli do, głównie do, do grafiki.
Bo ja byłem przekonany, znaczy ten podtytuł Rehydrated mi sugerował, że to jest remake, ale byłem przekonany, że to jest gra, nie wiem, z, z poprzedniej generacji, na przykład z trzysta sześćdziesiątki, natomiast to jest, to jest dużo starsza gra, więc nie widać tego, że to jest gra sprzed piętnastu lat, ale no tak, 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 no bo, bo faktycznie ona jest w zasadzie od zera zbudowana, jeżeli chodzi o oprawę wizualną, natomiast pozostały niepotrzebne zaszłości jeszcze w konstrukcji poziomów, znaczy no, okej, no po poziomów też nie mogli od nowa zrobić, bo to nie byłaby ta sama gra, ale wyeliminowanie ekranów ładowania to by jest dla mnie taka rzecz, której, na, której, na którą powinni jednak zwrócić u, uwagę, nie?
Nie, nie, nie. Mhm. Nie widać teraz, nie? Po tym, co, co oglądałeś. No. Dokładnie.
Bo nie potrzebujemy już ekranów budowania przy grze tak niewymagającej jak SpongeBob.
No. Znaczy, ja rozumiem, że oni nie mogą przebudować gry, nie? Nie mogą przebudować poziomów. To, to jest, to jest jasne, ale, ale loadingi, albo to właśnie, żeby na jednym przycisku można było się między postaciami, wiesz, przełączać.
Jasne.
To, to są rzeczy, które można było zrobić. Myślę, bez jakiegoś większego problemu, ale, ale postanowiono, no, no nie, tego, tego jednak nie zrobić.
Mhm.
Yy, duży szacun dla polskiej wersji dubbingowej, bo gra jest w całości yy, zdubbingowana i ten dubbing jest naprawdę świetny. Miałem okazję pierwszy raz w życiu usłyszeć yy, polskie wersje i polskie imiona yy, SpongeBobów i tych wszystkich, wszystkich postaci.
<laughs>
Jak ma na imię ta, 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 ta wiewiórka w polskiej wersji, Mike, bo ona miała fajne imię.
Wiewiórka? Nie pamiętam teraz.
No to ona w oryginale to jest Sandy chyba, tak?
No nie, a Mike już aż, aż tak głęboko nie siedzi w SpongeBob, żeby znał imiona.
Ja nie siedzę tak mocno, no.
No. Nie pamiętam, jak ona się nazywała,
No dobra.
Ja nie pamiętam, kiedy moja mama ma urodziny, a ty mnie o jakieś wiewiórki pytasz.
ale w każdym... O wow.
<laughs>
O wow.
<laughs>
Wow.
Sandy Pysia, no.
Jak?
Pysia. Sandy, Sandy Pysia.
Tusia?
Pysia.
Pysia, okej.
Tak, no.
No mówię, no, no pierwszy raz miałem słyszeć naprawdę całkiem nieźle nagrany e, dubbing na plus. SpongeBob brzmi jak pan Michał Dusiński z Koch Media, jak Boga kocham. Przez chwilę myślałem, że to on, on podkładał głos pod niego. Więc, więc e, duży, duży szacun, ale to nie był on, żeby nie było. To nie był on. E, także to jest, to jest olbrzymi plus. E, plusem jest też taki, że ta gra nie jest specjalnie trudna, czyli mo- można by ją spokojnie polecić młodszemu graczowi. Bo, bo dobrze chodzi na przyciskach, w sensie ma ten dobry feeling e, pada. To, to, to też chyba musieli na pewno coś tam podkręcić, bo, bo nie wierzę, że z, z kontrolera, który nie miał dwóch gałek, nie? Wtedy udało im się udało mi się zrobić yy, udało im się zrobić takie dobre sterowanie, czyli musieli też coś pod, pod, podciągnąć.
No.
A dwa, że sama ta gra nie jest jakoś specjalnie trudna. Nigdy w żadnym momencie nie było tak, że, że były jakieś trudne etapy. Czasami skakanie, wiadomo, gdzieś tam się wpadnie do wody, ale ta postać się zaraz pojawia przed tym, więc, więc mógłbym spokojnie ją polecić młodszemu graczowi. No jest, jest po polsku, w całkiem niezłej, w, w całkiem niezłej wersji, więc chyba młodszemu graczowi, który mm, może nie odróżni, że ten gameplay jest trochę, trochę surowy.
<laughs> No.